Cześć! Nazywam się Joanna Korbal i jestem instruktorem szkolenia psów. Witam Was na kolejnym odcinku serii Doginary. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat dotyczący najważniejszej komendy, jaką powinien znać Wasz pies. Jak nauczyć psa przywołania? Musicie wiedzieć, że jest to chyba najważniejsza umiejętność, jaką powinien posiadać pies, ze względu na to, że dobre przywołanie nieraz może uratować psu zdrowie, a nawet czasami i życie. Różne zdarzają się sytuacje podczas spacerów, a czasami bywają one niebezpieczne, na przykład z powodu nagle pojawiającego się rowerzysty lub jadącego szybko samochodu, którego się nie spodziewaliście w danym miejscu i o danej porze, oraz wiele, wiele, wiele innych sytuacji. W niektórych z nich dzięki dobremu przywołaniu swojego psa będziecie w stanie uniknąć jakiejś kolizji czy też nieszczęśliwego wypadku. W związku z tym uważam, że każdy właściciel powinien dużo czasu poświęcić na naukę oraz wzmacnianie umiejętności przywołania psa. Jak to zrobić? Dzisiaj kilka prostych rad ode mnie. Po pierwsze, przywołanie pies musi wykonywać na określone słowo i wybór tego słowa jest bardzo ważny. Może to być jakaś osobna komenda stworzona specjalnie na przywołanie, na przykład słowo do mnie, noga, przyjdź, chodź. Ważne, żeby ta komenda była krótka, żeby pies ją kojarzył tylko i wyłącznie z tą sytuacją, a nie z różnymi innymi oraz żeby była dobrze słyszalna. Jeśli wybieracie komendę noga, to pamiętajcie, że ona ma oznaczać dla waszego psa przybiegnij do mnie jak najszybciej, a nie na przykład idź równo przy nodze, czy dorównaj do nogi w czasie marszu. Mm-mm. Musicie wiedzieć, że jak wybieracie komendę na dane zachowanie, to ta komenda oznacza dla psa konkretnie to i staracie się jej nie używać w różnych innych sytuacjach. Drugą opcją jest wybór psiego imienia. Jednak tutaj odradzam zastosowanie normalnego, codziennego imienia psa, czyli na przykład Lori lub Delta. Za to zachęcam do wymyślenia jakiegoś takiego zwrotu, który będzie powiązany z imieniem waszego psa, ale będzie brzmiał dla waszego psa zupełnie inaczej niż w ustach każdej osoby. Zauważcie, że jak idziecie na spacer, to zazwyczaj drugi właściciel czy napotkana osoba pierwsze co się pyta, ojej, jak twój słodki piesek, jak ma na imię? Odpowiadacie oczywiście i później każdy w rodzinie, każdy znajomy do waszego psa zwraca się po imieniu. W związku z tym to imię dla naszego psa staje się takie zwykłe, totalnie normalne, wypowiadane wielokrotnie i pies przestaje na to imię jakoś szczególnie reagować. Dlatego na przywołanie, jeśli chcecie wybrać imię, to nie bierzcie czystego imienia, ale z lekką modyfikacją. Jaką?
Na przykład, jeśli mam Deltę, mogę użyć pierwszej sylaby jej imienia i wołać ją Dede. Tak? Jeżeli mam Lori, mogę użyć Lolo. Lub może to być modyfikacja głosowa imienia waszego psa, której nikt inny nie powtórzy. U mnie na przykład Delta ma na przywołanie Delta szu! Zdziwiła się właśnie. Taką modyfikację głosu moją, którą zawsze słyszy, a Nitro ma na przykład Nitr z zaakcentowaną literą R. Zauważcie, że różnią się te imię, imiona od wypowiedzianych normalnie. Delta, Delta, szu! Nitro, Nitr! Zupełnie inaczej brzmią i dzięki temu moje psy, jak to słyszą, to wiedzą, że mają natychmiast stawić się przy mnie, bo jest to komenda na przywołanie. Jak już komendę macie wybraną, to druga sprawa. Nagroda. Żeby wasz pies nauczył się danego zachowania, musi być to zachowanie wzmocnione, czyli pies musi mieć z nim pozytywne skojarzenia. Jak najłatwiej jest wzmocnić zachowanie? Dając psu nagrodę. Dlatego ja zachęcam wszystkie osoby, które się u mnie uczą, do tego, aby na spacery zabierały smaczki, zabierały zabawki i nagradzały swoje psy za różnie prawidłowo wykonane rzeczy, a szczególnie za przywołanie. Zauważcie, że jeżeli idziecie na spacer i nie macie przy sobie nic, tylko macie oczywiście siebie i swoje dobre słowo, którym możecie pochwalić psa, i wasz pies na spacerze goni króliczka, który jest świetny, uciekający i po prostu e, fajnie pachnie, to wyobraźcie sobie, kto w oczach psa będzie fajniejszy. Wy czy króliczek? Odpowiem Wam, że króliczek, tak? Jest uciekający, rusza się, do tego fajnie pachnie i jest czymś nowym w życiu psa. Dlatego ważne jest to, żebyście mieli dla psa coś, co w jego oczach jest bardzo wartościowe. Jeśli wasz pies uwielbia bawić się zabawkami, bierzcie szarpaki na, zaba- na spacery. Jeśli uwielbia smaczki, weźcie smaczki na spacery, abyście wy w czasie spaceru mogli równać się z tym króliczkiem i żeby wasz pies, biegnąc za, za królikiem, był w stanie się do was odwołać, wiedząc, że u was spotka go coś mega, mega, mega super. Dlatego warto psa nagradzać za każde dobrze wykonane przywołanie. Kolejna sprawa. Kontakt wzrokowy. Dużo osób nie jest świadoma tego, że mając szczeniaczka czy psa dopiero, który jest kilka dni w ich domu, on sam proponuje im coś na wzór kontaktu wzrokowego w czasie spacerów, z czego można zbudować przywołanie. Starajcie się w czasie waszych spacerów za każdym razem, gdy wasz pies spojrzy się na was albo podejdzie do was, nagradzać go. Bo co chcemy? Chcemy, żeby pies w czasie spacerów sprawdzał, gdzie my jesteśmy, patrzył, gdzie się poruszamy, łapał z nami kontakt wzrokowy i do nas przychodził bo to jest właśnie część przywołania. W związku z czym warto wzmacniać te naturalne zachowania psa i jeśli tylko Wasz pies na Was się patrzy, czy do Was podchodzi podczas spaceru, nie bójcie się za to dać mu nagrodę. To zachowanie dzięki temu się wzmocni i Wasz pies coraz częściej będzie w czasie spaceru zwracać na Was uwagę, a przecież o to nam chodzi. Ja doszłam do czegoś takiego u moich psów, że jak idę z nimi na spacer, to przybiegają co kilka minut do mnie stawić się na tak zwaną kontrolę, czyli zobaczyć, czy ja nadal idę, czy ze mną jest wszystko w porządku, czy nie zmieniłam trasy spaceru i ogólnie kontrolują, gdzie jestem. Pilnują się mnie, dzięki czemu nasze spacery są przyjemniejsze, bo to nie ja ciągle muszę pilnować moje psy, tylko one same automatycznie się pilnują. I ostatnia sprawa, najważniejsza, miejsce nauki. Pamiętajcie, że jeśli wasz pies nie umie jeszcze się przywoływać, nie reaguje na komendę, to nie możecie próbować stosować tej komendy podczas jego wspólnej zabawy z innymi psimi kumplami, bo nie macie szans. Stosując przywołanie, staramy się, aby było w stu procentach skuteczne, czyli za każdym naszym słowem nasz pies zareagował. W związku z czym budujemy etapy nauki. Najpierw tą komendę uczymy w warunkach prostych, na przykład puste pole, totalnie pusty park, mało bodźców, mało rzeczy, które psa mogłyby wytrącić i rozproszyć. Następnie, jak pies w takich warunkach się przywołuje, idziemy w troszkę trudniejsze warunki. Na przykład park, w którym gdzieś daleko jedzie jakiś rowerzysta, czy pojawił się jakiś człowiek. Jak pies w takich warunkach się do was, e, do was przybiega i przywołuje, trudniejsze warunki, czyli trochę więcej ludzi, troszeczkę już bliżej ci ludzie. Pamiętajcie, że im więcej się dzieje, im, im bliżej psa to się dzieje, tym trudniej jest psu się skupić na człowieku i do niego wrócić. Więc te poziomy trzeba budować powoli. I na samym końcu, gdy pies już świetnie się przywołuje w różnych warunkach, wrzucamy go w najwyższy level, czyli próbujemy odwołać go od innych psów, czy w bardzo ruchliwym miejscu, gdzie się bardzo dużo rzeczy dzieje. W związku z tym, jeżeli macie psa na poziomie pierwszym i traficie przypadkiem do sytuacji z poziomu czwartego, czy tam ostatniego, to w tym momencie starajcie się nie odwoływać swojego psa. Podejdźcie, zachęćcie go troszeczkę do podążania za sobą, nagrodźcie go za to samaczkiem, zapnijcie na smycz i odejdźcie w warunki, które będą dla niego łatwiejsze. Bo jeśli w tych trudnych warunkach zawołacie swojego początkującego psa, to macie dziewięćdziesiąt procent szans, że on do Was nie przyjdzie. Czyli czego będziecie psa uczyć? No nie przychodzenia i nie reagowania na Waszą komendę. A nie o to nam chodzi przecież w przywołaniu. Przywołanie ma mieć skuteczność, a nie być olewane przez psa, że tak to w prostych słowach ujmę.
Mam nadzieję, że moje rady Wam się przydadzą. Starajcie się je stosować podczas każdego spaceru, bo nasz pies nigdy nie wie, kiedy trenujemy, a kiedy nie. W związku z tym każdy spacer musi być pewną formą treningu przywołania, aby to przywołanie skutkowało Wam w codziennych spacerach i w każdym momencie Waszego życia. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało zadawajcie je oczywiście w komentarzach. Ja na sam koniec chciałam Was zachęcić do skorzystania z mojego webinaru Reagowanie na wołanie. W nim znajdziecie te informacje, które usłyszeliście dzisiaj oraz wiele, wiele, wiele więcej, łącznie z praktycznymi ćwiczeniami, które możecie wykonywać ze swoimi psami oraz godzinnym materiałem z życia wziętych scen, czyli przykłady z naszych spacerów i odpowiednie odwołanie przez człowieka, reakcja psa, sposób nagrodzenia, dobieranie środowiska do tego, aby wasz pies zawsze dawał radę się odwołać. Dziękuję Wam za obecność i do zobaczenia.